Dobra, zamknij mordę, nie słyszę kroków.
No bo na shifcie idziesz.
A teraz słyszysz?
Kurwa! Co? Przecież to trup.
To tak samo, ale mówię, dobra, strzelę, wiesz?
Co to było?
Kurwa, bo koła musiałem wziąć. To taki kurwa odruch był, sorry.
Co tam się działo u kogoś?
Nie wiem, u kogoś kurwa piła zaczęła.
Kurwa, Piotr stary ci się zjebał. <laughs> No, dajcie jako do dwóch tysięcy.
O kurwa, ktoś z krobami gra.
Eko, kurwa, do dwóch tysięcy. Ja rozumiem, że masz tam roboty, kurwa, na domu, ale chyba usłyszałeś, no.
Nie słyszałem, wiertarki.
Stary mnie, kurwa, pierdnął prawą słuchawkę, nie dosłyszał.